A więc rozpoczynam kolejny już dzień mojej podróży, 19. No i cóż, jestem właśnie w Civitanova, o ile dobrze wymawiam nazwę tej miejscowości. I spałem dzisiaj właśnie na zaproszenie u Ani, która tutaj prowadzi taki B&B, czyli taki nocleg ze śniadaniem. Właśnie można tutaj u niej wynająć. I właśnie tutaj spędziłem noc. Fajne miejsce. Właściwie to już tutaj się zaczyna taka wioska. Tutaj proszę bardzo basenik. Tam już pola. No i cóż, zostałem fantastycznie ugoszczony. Miałem możliwość sobie zrobić tutaj pranie, naładować całą elektronikę, co też jest dla mnie bardzo ważne, bo właściwie już wczoraj rozładowałem wszystkie powerbanki. Ostatnio jak byłem w Wenecji, to nie naładowałem wszystkich powerbanków i już teraz po paru dniach jazdy wszystkie rozładowałem, więc teraz jestem uratowany, jeśli chodzi o to, i mogę po prostu jechać dalej. Dzisiaj sobie zrobię spokojniejszy dzień. Wczoraj przejechałem w sumie 147 km i to był najdłuższy dystans tej wyprawy, ale już nie mam zamiaru tak pędzić, więc dzisiaj myślę, że zrobię z 60 tak na spokojnie. Posiedzę na plaży, trochę sobie odpocznę. Pojutrze prawdopodobnie chciałbym, czy po pojutrze chciałbym spróbować sobie pojechać w Apeniny, zahaczyć o Apeniny. Jeszcze nie wiem, czy z sakwami, czy sakwy zostawię gdzieś, czy pojadę z sakwami, jeszcze tego nie wiem, ale mam taki pomysł i zobaczymy, czy uda się go zrealizować. No dobrze, a więc wyjeżdżam właśnie, jestem już spakowany. Wyjeżdżam od Ani, która mnie do siebie zaprosiła i właśnie Ania tutaj prowadzi, można powiedzieć, pokoje na wynajem, no nie? Tak, więc jeśli ktoś z Was był zainteresowany, to zostawię w opisie link do Facebooka i Instagrama. No i cóż, <laughs> dziękuję bardzo za pomoc w wyprawie.
Dziękujemy.
Bardzo miły gest z twojej strony,
Nie ma sprawy. Polecamy się.
że mnie tutaj zaprosiłaś. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu.
I do zobaczenia.
I do zobaczenia.
Dobrze, a więc czas na przerwę. Właściwie zrobiłem tylko 10 km i zatrzymałem się na plaży. Tutaj za mną jest Adriatyk, a tutaj mam mój rower. Jak widać, jestem na takiej trawce. Może to nie jest najpiękniejsza plaża, ale jej atutem właśnie jest to, że jest tutaj trawka i kamienie, więc bardzo łatwo się tu dostać rowerem, no bo normalnie jak są takie piaszczyste plaże, to mam problem, ponieważ ciężko się pcha rower po piasku, nie jest to najprzyjemniejsza rzecz na świecie. Dlatego jeśli jest okazja właśnie skorzystać z plaży, na której nie ma piasku, to dla mnie nawet to lepiej, szczerze powiedziawszy. No, za chwilę idę sobie popływać, odpocznę sobie tutaj, głównie po wczorajszym ciężkim dniu, w którym przejechałem bardzo dużo kilometrów. No, a dzisiaj zrobiłem 10, zrobię jeszcze z 50, żeby było to 60. Jutro będzie podobny dzień, też zrobię z 60. Przez te 2 dni właściwie zrobię mniej niż wczoraj przez cały dzień. Ale jeśli mam być szczery, to nawet wolę raz na jakiś czas zrobić właśnie większą ilość kilometrów, a tak na co dzień sobie kręcić te 70-80 kilometrów, niż robić na przykład dziennie stówę. Bo jak się robi dziennie stówę, to nie zawsze jest czas na wszystko, co by się chciało zrobić. A kiedy robię takie 80 km, to już tego czasu jest troszkę więcej. No, a raz w tygodniu zrobić taką 130, 140 można. I mimo tego, że wczoraj zrobiłem tak dużo kilometrów, to i tak sporo zobaczyłem. Sporo udało mi się zwiedzić, więc myślę, że to był dobrze zrobione 140 km. Dzisiejszy dzień spędzę jeszcze w regionie Marche. Pisze się Marche przez CH. Ja to zawsze nie wiem, jak wymawiać te włoskie nazwy, nie znam włoskiego, więc sorry, jeśli przekręcam po prostu te nazwy czasami. Jutro już przekroczę granicę kolejnego regionu, już będę w Abruzji. Byłbym w stanie nawet ją dzisiaj przekroczyć, bo już jestem w sumie niedaleko jakby granicy. Natomiast tak mówiłem, dzisiaj jeszcze zrobię mało kilometrów, więc do tej granicy raczej nie dojadę. Natomiast Będąc właśnie u Ani, to dowiedziałem się też paru ciekawych informacji na temat Włoch. I na przykład Włochy są tak bardzo zróżnicowane, że w każdym takim regionie język włoski wygląda trochę inaczej. Mówi się w innych dialektach po prostu. U nas w Polsce no, mamy gwarę śląską, czy gwarę kaszubską, czy język kaszubski, bo tutaj też zostałem w zeszłym roku poprawiony w komentarzach, że to nie jest gwara, tylko język. W każdym bądź razie tutaj we Włoszech, w każdym regionie tak naprawdę jest inny dialekt i Włosi w każdym regionie mówią troszkę inaczej. Dlatego też jeśli ktoś mówi takim normalnym włoskim, takim oryginalnym, że tak to nazwę, bez żadnego tam dialektu regionalnego, to od razu wiadomo, że jest z zagranicy po prostu, bo Włosi najczęściej właśnie mówią jakimś swoim dialektem. No, tyle, że tam wiadomo, oficjalnie w urzędach, szkołach i tak dalej, no pewnie się używa tego oficjalnego włoskiego, natomiast normalnie to tak między sobą rozmawiają właśnie w dialekcie, no nie? No więc jest to ciekawa sprawa po prostu. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj naprawdę jest bardzo przyjemnie, jeśli chodzi o temperaturę. Co prawda telefon pokazuje mi, że jest 20 bodajże 8 stopni. Tutaj mam też licznik, mam na liczniku termometr i ten termometr z kolei twierdzi, że jest 33 stopnie. Chociaż on to już nawet podczas tej wyprawy uważał, że jest 40 parę nawet. Chociaż było w rzeczywistości może 20 parę, ale nieważne. Niby jest tak ciepło, a tak naprawdę jest fajny taki chłodny wiatr od morza i co za tym idzie, jest naprawdę przyjemnie. W ogóle się nie odczuwa tego, że jest jakiś upał. Naprawdę skoczyłem do wody, to w ogóle było mi nawet troszkę zimno. Tym bardziej, że woda nie jest jeszcze aż... Chociaż nie, no woda jest ciepła, no, tutaj nie ma co się oszukiwać. Chociaż wiadomo, że pewnie za miesiąc będzie jeszcze cieplejsza. Natomiast sama temperatura teraz naprawdę jest przyjemna. Jestem już właściwie w środku tego włoskiego buta tak naprawdę. Z dnia na dzień jestem coraz bardziej na południu. A jak na razie temperatury nie są dla mnie zabójcze, chociaż wiem, że to co najgorsze dopiero przede mną, jeśli chodzi o temperatury, ponieważ jest co połowa czerwca, no trochę ponad połowa czerwca, bo mamy dzisiaj dokładnie 17 czerwca, a największe upały czekają mnie gdzieś pod koniec lipca i na początku sierpnia, a wtedy będę gdzieś tam przełom lipca, sierpnia będę gdzieś w Rzymie, więc wtedy mnie czekają te największe upały. Ale już nawet teraz, jak To jadę na to Kalabrii, na Sycylię, to tam już będę miał takie upały, że może być naprawdę momentami ciężko. Ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Jak na razie upały mi w ogóle nie przeszkadzają, ponieważ są, jak dla mnie, w miarę łagodne. Ale nie wiem, może po prostu przyzwyczaiłem się do tych temperatur. No, opuszczam plażę i ruszam dalej w trasę, bo chcę jeszcze dzisiaj troszkę przejechać i coś zobaczyć. Znaleźć jakieś fajne miejsce do spania właśnie nad wodą.
A więc powoli zbliża się 23. Ja właśnie przejeżdżam przez kolejne miasteczko, można powiedzieć turystyczne, w regionie Marche. Ogólnie muszę powiedzieć, że ten region jest dużo bardziej przyjemny niż na przykład ta Emilia-Romagna. Tutaj te miejscowości też są turystyczne, ale nie wszystkie. No ta akurat jest taka bardziej turystyczna. Jest 11, czwartek i w sumie jest tłum ludzi na ulicach, a za godzinę oficjalnie zaczyna się godzina policyjna. No ale raczej to wszyscy mają gdzieś. Tak ogólnie to zbliżam się już do końca tego regionu. Za niedługo jutro wjadę do Abruzji. No i generalnie muszę powiedzieć, że tutaj się bardzo przyjemnie jechało rowerem przez ten region. Przede wszystkim cały czas jechało się blisko Adriatyku i właściwie cały czas miało się widok na morze. A druga sprawa, że bardzo często była właśnie taka ścieżka rowerowa jak teraz. To za tym idzie, jechało się bardzo przyjemnie po prostu. No i przede wszystkim nie było tutaj aż tak turystycznie mocno jak na przykład w okolicach Rimini. Przed tym miastem to jest właściwie jeden wielki kurort, który się ciągnie nie wiadomo ile kilometrów i tam jak spałem, no to musiałem spać właściwie na prywatnej plaży, no bo innych możliwości tam za bardzo nie było. Natomiast tutaj jest takie miasteczko jak te, przez które teraz przejeżdżam, ale jak one się skończy, to potem będą takie miejsca bardziej odludne, dzikie, spokojne i tam właśnie mam zamiar się rozbić na nocleg. No i najlepsze jest to, że tam też nadal idzie ścieżka, więc na spokojnie spędzę noc w miejscu, gdzie nie będzie zbyt dużo ludzi, się kręcić i potem od rana sobie skoczę na ścieżkę i będę jechał dalej ścieżką, no nie? To jest mega spoko. No więc teraz jadę za to miasteczko, rozbijam się na nocleg i kończę ten dzień. A jutro zaczynam kolejny region.
Jak widać, tam przede mną są chmury deszczowe, ale ja jadę w drugą stronę. I niedawno przekroczyłem granicę kolejnego regionu. Wyjechałem z Marche i wjechałem do Abruzzo, czyli po polsku Abruzji.